Ten to tam nie był zarejestrowany.
No.
Nie ma rejestracji, on już na żyletki będzie szedł.
Nagrywa, tak?
<laughs> Nie, to nie nagrywa.
To ja też nagram.
No to ja, jak coś, to ja w kadrze nie chciałbym być widoczny.
O, a ja to. <laughs> O, pomału. Zaraz dokumenty pieniędzy na głowicę będzie.
Co tam? Kupuję?
No. A to jakie auto potrzebne?
Chciałbym Passata zamienić na... Znaczy...
Na co?
Na tego Opla Vectra.
Dzień dobry Państwu.
Na tego Opla?
Jestem na szrocie i tu będę przeprowadzać wywiad z ładną panią. Dzień dobry pani.
<laughs> Gdzie tam ładne. Dzień dobry.
Jestem z telewizji TVN. Co pani tu sprzedaje?
Części samochodowe.
Co jeszcze?
A co trzeba?
A co pani by poleciła?
A którego Passata?
Znaczy nie, ale tego Passata, co
Z samochodów?
Tak?
od was kupił.
A wszystko.
A on nie chodzi, chodzi?
Wszystko, tak?
Tutaj każdy dobry.
Aha, a długo lat pani tu pracuje?
Tak taki na chodzie, no. Raz się przyjechałem nim, to po
Nie, niedługo, pół roku.
Aha, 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 aha.
prostu życie jest na tym przyhamowany.
Aha. A ten, tamten
Chcę zamienić Passata.
Opel, on do sprzedania czy nie? Zielony.
Wydaje mi się, że tak.
Kombi. Bo nie ma karteczki.
Nie ma?
Nie ma.
To pewnie kupili dopiero.
I Opla Astra.
Kupili, tak? Aha, dobra. Dziękuję bardzo.
Ale bardzo ładny. A proszę bardzo.
Ale dobra, dziękuję.
A na zamianę by nie poszedł?
Pewnie by poszedł.
Co? Ja by Opel Astra oddałby, a wziąłby ten.
Pewnie by poszedł.
Ale raczej z dopłatą, Krzysiu.
Nie ma Radka, nie?
Zaraz zajdę do biura, zapytam.
Co?
Zaraz zajdę do biura, zapytam, czy on nas sprzeda.
O, to major będzie musiał kolejne lajty robić, żeby taką Vectrę kupić, nie? O, pali.
No, fajnie się gra. Pomału, pomału, panie Krzysztofie.
Ja wiem.
Pomału, spokojnie, zaraz to wszystko jest takie.
O, roletka jest.
Roleta jest, wszystko się składa. Jak trzeba. O, nawet rękawiczki robocze są.
No.
O, to Krzysiu, 2 za 1.
Koło zapasowe, wszystko jest.
No.
Twoja Astra i Passat za tą Vectrę.
O.
To co, poszedłby?
Jeszcze umyjemy go.
O. Jak dobrze?
To co, poszedłby? A?
Pewnie tak. To z Radkiem trzeba rozmawiać.
Po starej znajomości za półtora możemy sprzedać.
A ile on jest?
Tylko no, jest ponad dwa, ale za 1,5 tysiąca możemy sprzedać. Po starej znajomości.
A ja sobie dwa samochody swoje zostawię, a jego wezmę.
A to dogadamy się, nie ma problemu. Zaraz Radek przyjedzie, ja lawetę wyślę i...
Nie, to nie ma pośpiechu. Nie ma pośpiechu.
Dobra, nie ma problemu, dogadamy się.
Halo. Hej,
Tu, panie Krzysztofie, bo już o kupcy pytają, czy sprzeda pan ich.
Ja sprzedam, tak?
No bo to jest pańskie auto. Kupuję właśnie.
A światła są?
Wszystko jest, panie Krzysztofie, to dopiero przyjechało świeży nabytek.
Czekaj, jeszcze raz i powoli.
To świeży nabytek, tak?
Czekaj.
Tak, dopiero przyjechało,
Ładny samochód.
umyć, umyjemy i...
Twój kierownik pojechał ten, tak? No dobra, ale tam. Dobra, to tam dasz znać mniej więcej kiedy, co i jak. Na popołudnie.
I jak się podoba?
Dobra, to
Radia nie ma.
będzie w domu po 14.
A to radio znajdziemy.
Mapa, książka serwisowa, wszystko jest.
Co?
Bardzo ładny. Kolor też zielony.
I widzisz, Krzysiu, i w drewnie. Drewno ma.
I centralny zamek ma.
Co?
Centralny zamek, kurde, full wypas.
Centralny zamek ma?
Auto alarm.
Ja umiem go wyłączyć.
Może?
Tutaj?
Tak. Zamknięty. Otwarty.
Dwa.
No tylko awaryjne włączone.
O Krzysiu, będziesz miał furę.
No i będzie dobra. Jedna i starczy dla mnie.
Tak. Fura, skóra i komura.
Po co mnie? Co?
Fura, skóra i komura.
No. I po co mnie dwa?
I klimatyzacja, wszystko jest.
A słucha pan, mam pytanie takie jeszcze. Dodatkowe, proszę pana. Jak zamknę tutaj wszystko i tutaj wszystko robię, tak?
Tak, wszystko się zamyka i tutaj też.
O, Krzysiu, może pozdrowisz Uniwerstal.
Serdecznie pozdrawiam. Szrot z całego serca.
Nie Szrot, tylko Uniwerstal.
Uniwersal.
Dziękujemy, panie Krzysztofie, zapraszamy.
I szanowni państwo, ładnią panią pozdrawiam. I ładnego pana też pozdrawiam.
Ja też się dołączam, bo pozdrawiam.
Tylko nie wiem jak na imię.
Ja mam Grzegorz na imię.
O, Grzegorza pozdrawiam.
Klaudia.
O, a Klaudię to z całego serca pozdrawiam.
<laughs> O, dziękuję.
Dobra, dziękujemy, zapraszamy, panie Krzysztofie.
Awaryjne włączone.
Tak, tak, zaraz tam
No ja?
Oj, jest awaryjne, jest wszystko.
Rozumiem. I... Dobra, to czekaj, weź jeszcze raz powiedz od początku, co i jak, bo ja tam nie zrozumiałem dokładnie. Znaczy mówiła mi, że ten brat ma jako.
Już wszystko wyłączone, wszystko gra.
A jak ja swoje radyjko przywiozę własne, podłączycie?
Kurde, super.
Nie ma problemu.
Dobra Monika, to mówię, jak coś to będziesz dzwonić w sprawie
Ale dołożymy radio.
Radyjko znajdziemy.
części, nie no to...
Mhm. Posłuchaj mnie od Opla tej faktury, co?
No, zaraz zobaczymy.
Jak kobieta kupi ten Opel, to ja przyjadę, zabiorę jego. Za
Dobrze.
Dobra Monika, no to dasz mi znać, okej, bo na razie wiesz, za bardzo nie mam jak rozmawiać.
pieniążki. Później sprzedam jeszcze Passata i będę miał tylko dwa.
Dobra.
To...
Dobra, dziękujemy.
A za ile by tak poszedł tam?
No mówię już po starej znajomości za 1500.
1500? A za tysiączka?
Tak. Nie, trochę mało, panie Krzysztofie.
Nie, 1000 za mało. Ale półtora bardzo dobra cena.
1200.
Krzysiu, dwa samochody za tą Vectrę.
1200, no.
Nie, już 1500 to bardzo mało.
1300.
1200.
1300.
1200.
1300, panie Krzysztofie.
1200.
1300.
1200, powiem, no.
1300 i przebite.
1250.
1200. No.
A wiesz pan.
Dobra.
I sprzedany.
O, dziękuję bardzo. To co, będzie trzymać, tak?
Tak.
Poszukaj mnie tej faktury, co?
Dobrze.
Żeby jak najprędzej. Ja tu zadzwonię do Radka. A Radek przyjechał czy nie?
Tak, już jest.
Przyjechał właśnie.
A gdzie?
Ja
O, stary byk idzie.
Siema, Krzychu.
Cześć, stary byku.
Siema. Jak tam żyje?
Cześć, stary byku, Radku.
Witam.
Cześć, Radek. Co, jak to działacie?
Ile? Za ile?
Co? No jak, tę cenę to ty znasz już, no. Jak za darmo.
Ale o, Krzysiek chciał Astrę i Passata za Vectrę.
Ale... Co?
Za Vectra, no.
Astrę i Astrę
I Passata.
i Vectrę, tak?
I Vectrę zabieram.
No dobra, no.
Co?
No dobra, no.
I nikt nikomu nie dopłaca.
No nikt nikomu nie dopłaca, no.
Ani ja tobie, ani ty mnie, dobra?
No dobra, no.
I sobie będziesz sprzedawać te samochody.
Ale zaraz, zaraz, Astra to nie ma papierów ciągle.
Ja tu powiedziałem, żeby znalazła.
Ale to tylko ostatnia umowa będzie, a wszystkie potrzebne.
No.
To ja może znajdę.
Ale Krzysiek, coś tu u nas tej Astry Zielonej nie kupowałeś, tylko u Maćka w Agromie.
Gdzie?
W Krupnikach znaczy kupowałeś.
Nie u ciebie.
No gdzie u mnie? W Krupnikach na 100%. Czy tam w Sienkiewiczach?
Nie! Nie!
W Sienkiewiczach.
Ja czerwony kupowałem w Sienkiewiczach.
Czerwony to tu na Elewatorskiej u Maćka jeszcze. 100% zielony w Sienkiewiczach. 100% ci daję.
W Sienkiewiczach?
100%, bo ja film z tego widziałem. Siemano.
Co ma ciekawego?
Co?
Co ma ciekawego?
Wszystko ciekawe.
To kurwa, tam trzeba nie jechać, bo Sienkiewicz po fakturę patrzeć.
No. Oni będą mieli, no. 100%, no. Bo pamiętam teraz, no. Passata owszem, tutaj. Ale tam to tam gdzie to? Krupniki czy Sienkiewicze tam tym, no.
No.
Tylko. O, ładny zielony. Się umyje.
O człowieku.
Umyję ci, Krzysiek, za 5 złotych.
Fura jak marzenie.
To już sprzedany. A co chcę kupić?
Ja z hakiem szukam.
Krzysiek, twój kolor, nie?
No.
A.
Słuchaj.
Co?
Ja mam Passata do sprzedania.
O, ale mi chciał oddać, nie sprzedaję. <laughs>
Gorsze dziadostwo jak nie.
Weź go, Krzysiek, za te